Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry o nazwie Aground. I w dzisiejszym odcinku będziemy dalej sobie grali. Chociaż zrobiliśmy, jak to się nazywa? Chociaż zrobiliśmy całą platynowe osiągnięcie, to nie zrobiliśmy wszystkich złotych medali. I złote medale są tak samo jak osiągnięcia, ale jest ich więcej. Bo na przykład nie było tych trzech, tych, razem z tym Upgraded Cyborg Gear. I mi się wydaje, że żeby zdobyć jakiś quest Cyborg Gear, coś tego typu, potrzebujemy to po prostu podlecieć pod jakąś pod spaceship i musimy użyć na tym czymś Book of Translation. The masters, they are gone. What am I to do without them? I am not supposed to do anything without a master's permission. That doesn't sound fair. Does that mean you just sit there and be destroyed if something attacked you? Why do you give so much power to your masters? That is just the way it is. The masters order and we obey. Convince ask to me. What if I were your master? <laughs> A puny human like you should have. This puny defeated your masters. If you need someone to obey, why not one even more powerful than your so-called masters? Suppose I don't have much choice. Very well. Master, give me your orders. O kurde, sam. Chyba tą dobrą decyzję wybrałem. Bo to idzie stać rzeczy. Czekaj, to jest mój statek. O! Ale kozackie. To jest też jakiś taki Dragon Ship. O kurde. Ale kozacko. Cześć, co? Bo tu powinien dostać achievementa za to. Okej, to może... Bla bla. Bla, może tym razem commits to be free. But it doesn't have to be that way.
There are no masters here to stop you. You could be free. Such thoughts are not allowed. You have seen how powerful the masters are. To disobey them is death. I defeated. Ah, kurde, fajne. You do not understand what you are saying. I cannot fight them, but perhaps I can run to stay here, immobile without any masters. Perhaps in the far reaches of the universe I can be safe and free from the masters like you say. Leave now, I cannot fly on my own while someone remains inside. Jest! Free an enemy cruiser. O, to poleciało. Czyli ten to jest teraz mój. Okej. Achievement. To jest bardzo dziwne i nie jestem pewien, jak go zrobić, ale tutaj trzeba zrobić dużo exotic matterowych mieczy. Uncraft, weapons i fire exotic gas, jeden fire gem. Znalazłem, widzowie, Wikipedię, na której pokazano jest to dosłownie to się robi w taki sam sposób, tak jak ja myślałem. Ale jedyne, co zamieniamy, to te dwie rzeczy, czyli jest, mamy Spirit Gem, mamy, dobra, to tylko załóżmy, niech będzie Spirit Fox Helm. Okej. I zróbmy tu Spirit Gem. Wchodź. Potrzebuję Ice Gem. Da, już mamy kolejny ingredient. Teraz potrzebujemy Book of Frost. Mam pomysł, mogę kupić. Mogę kupić Book of Frost. Tylko kurczę. To będzie trochę trudne. Było spoko, gdybym miał monolith w moim laboratorium, ale to jest niemożliwe. <laughs> Nie zmieściłby się tu. Nie potrzeba, to nie tu. Musimy tu craftować. Ok, enchant. Ok. Exotic sword. No, czekajcie, po kolei. Czy... Ojej, potrzebuję raz, dwa, trzy. Teraz zrobimy ten czwarty. <laughs> Jeden exotic gas. Book of Frost.
Jeden Ice Gem. O, Ice Exotic Sword. Prawda, mamy Ice Exotic Sword. Po czym go uncraftujemy? Bo achievement jest tylko polega na tym, żeby skraftować te wszystkie. Więc no. <laughs> To potrzebujemy teraz co będzie. Kolejnie 10 tysięcy bym musiał zdobyć, jak nie ma oczywiście Fire Exotic Sworda. Teraz zobaczmy, jak się go craftuje. Mam tutaj otworzone Earth Exotic Sword. One Exotic Gas. Bank. Prawdopodobnie One Book of Stone. One Earth Gem, prawda? No i Earth Exotic Sword. Mamy kolejny sword, a tego jestem bardzo ciekawy, jak działa. A, to po prostu wysyła tutaj. Let's go. Okej, enchant. Fire, nie, to jest po prostu Exotic Sword. Dobra, i teraz na początku Water Exotic Sword może. Jeden Exotic Gas. Jeden Book of Splash. I jeden Water Gem. Water Gem. Water Exotic Sword. Jeszcze potrzebuję jednego. I mamy już nawet wszystkie ingredients do tamtego gościa, więc uncrafting to jest tak świetnie. Tak się cieszę, że tutaj dodali uncraftowanie. Przecież to jest takie przefajne. Okej. Dajemy tu Exotic Sword. Exotic Gas. Okej. Exotic Gas. Book of Vines. I Plant Gem. Plant Exotic Sword. I czy to ostatnio? Tak! Elemental Science. Gdzie enchant? To widziałem to na tym. Mamy 89 z 90 tych. Potrzebujemy tylko Super Cyborg. Okej. Okej. Świetnie. Jeju.
Siema! A! To mu nic nie robi, dosłownie nic nie trafiło ani jedno. Ale okej, mamy 89. Możliwy na moim, bo ja przez przypadek zabiłem tych Mirrorsów, a nie powinieneś zabić tych Mirrorsów, jak grasz. I oni ci dadzą questa, żeby zrobić Upgraded Cyborg Armor, a ja go nie dostałem. Więc no. Więc będzie musiał od nowa przejść tę grę i wtedy zrobić ten medal. Znalazłem tego już bossa. Hello there, I'm happy you found me. You see, I don't get many visitors here in the middle of these dark and dangerous tunnels. I do so hope you'll stay for dinner. You look quite tasty and it's been a while since I really had to flex my. What the fuck, man. Ja walę. Co to ma być? Czemu on się zamienił? Ja przeszedłem cały ten labirynt, by zostać zabity przez jakieś wielgaśne monstrum. Okej, bla, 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 bla. Dlaczego nie mogę chodzić? A wejdź. Uuu. O. <laughs> O kurde. Dlaczego? Nie mogę się ruszać. Ej, nie mogę się ruszać znowu. Okej. Nie żyjesz. Freshest head DNA. O mój Boże. Mam nadzieję, że film wam się podobał. I mi się wydaje, że to jest koniec tego świata. Zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy. I to naprawdę następny odcinek to już będzie prawdopodobnie odcinek, gdzie jestem na Od nowa gramy, tylko właśnie w One Hit Death. W takim trybie od nowa totalnie na nowej postaci. Więc no, mam nadzieję, że film wam się podobał i cała ogólnie seria z tego świata. Dużo na nim zrobiliśmy, nawet Marsa zmieniliśmy, zabiliśmy dużo bossów. To chyba jeden jest, jakaś śmierć, coś tego typu, ale już nie wiem. Nie wiem, czy mi się chce <laughs> ze śmiercią walczyć, bo to jest naprawdę, nawet nie wiem, gdzie to coś jest, nie mogłem nigdzie w ogóle znaleźć nawet tego, więc no. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że seria wam się podobała i ogólnie filmik. I no, i widzimy się pewnie w następnym świecie. Pa, pa.